Witam, tutaj Halnej. Jeśli chcesz nauczyć się przynajmniej podstaw francuskiego, to mam dla Ciebie interesującą książkę. Zawiera ona pewne rzeczy nie do znalezienia gdzie indziej. Jeśli masz trudności z francuskim zapisem i francuską wymową, to strzał w dziesiątkę. Omówię teraz z grubsza główne punkty i zagadnienia z tej książki, z języka francuskiego, a nawet pokażę cechy wspólne z innymi zachodnimi językami, aby ukazać, że niniejsza książka jest napisana trochę inaczej. Zacznijmy więc. Języki często mają więcej dźwięków aniżeli podstawowy alfabet łaciński, czyli nie ma wystarczającej liczby liter, aby przypisać wszystkie dźwięki. Zachodnie języki rozróżniają większą ilość samogłosek. Najczęściej jest kilka dźwięków E, kilka dźwięków A, kilka dźwięków O i tak dalej. Objaśniam, co jakie dźwięki wydaje. Jeśli coś tłumaczę, to ze znakiem fonetycznym. Wprowadzam w podstawy fonetyki. W końcu czytanie słowników stanie się łatwiejsze oraz odnajdywanie dźwięków, aby je odsłuchać. Wszystkie grupy dźwięków są tutaj ukazane. Samogłoski, spółgłoski, dźwięki nosowe oraz półsamogłoski. Wspominam o wielkiej przesuwce samogłoskowej. Tłumaczę pewne zasady i założenia pisowni francuskiej, pewne konwencje nam nie do końca znane. Uświadamiam też, że generalnie nie do końca rozumiemy zachodni system zapisu. Na zachodzie współczesne słowo pisze się tak, aby było widać, od jakiego łacińskiego pochodzi, etymologicznie. Wieloznaki. Tutaj muszę trochę zwolnić. Jest to szeroki temat. W polskim zdaje się, jakoby wieloznaki były utworzone z nałożenia na siebie dźwięków z obydwu liter. Nie ma tak w zachodnich systemach zapisu. Jakby losowo wybierano jakieś litery wedle upodobania, a potem przypisywano im dźwięk. Dźwięk nie wynika z owych dwóch liter bezpośrednio. Jest to konwencja. Na zachodzie często nie ma nawet dokładnie ustalonej całkowitej liczby wieloznaków. Wieloznaki mogą mieć także 3, 4, a nawet 5 liter. Polskie wieloznaki są oparte na spółgłoskach, zachodnie na samogłoskach. To, że wieloznak ma przypisany dany dźwięk, to nie znaczy, że inna litera już nie. Litery H się nie wymawia. Mało tego, istnieją dwie odmiany litery H. Wielu liter się nie wymawia. Końcówki R, E, R na zachodzie się wymawia tylko jedną samogłoską. Ogólnie wiele liter nie wymawia się w końcówkach słów.
Książka podaje pełne nazwy wszystkich dźwięków francuskiego. I to w kilku językach. Policzę dokładnie, ile jest francuskich dźwięków, liter, ligatur, samogłosek, itp. Itd. Porównuję dokładnie alfabet francuski z łacińskim, angielskim i polskim. Prezentuję tutaj alfabet telefoniczny francuski. Jest to niejako odpowiednik alfabetu fonetycznego NATO. Próbuję pokazać, na ile sposobów każdy dźwięk można zapisać. Jest to bardziej złożone, niż się wydaje. Podaję nawet pełne nazwy samych liter, francuskie nazwy. Wspominam o samogłoskach przednich i tylnych, gdzie najczęściej dochodzi do nieporozumień. Próbuję ukazać, ile wieloznaków można wyprowadzić od każdej litery. Znowuż, jest to bardziej złożone, niż się wydaje. Mówię po prostu, jakie dźwięki są, a jakich nie ma. Przy każdym z tych podpunktów można by powiedzieć, to może zdać się błahostką, ale ją nie jest. Ogólnie zdaje się, że nie ma nacisku na podpunkty przeze mnie tutaj poruszone. Mam nadzieję, że niniejsza książka pomoże to uzupełnić, dając lepszy i pełniejszy obraz. Oraz oczywiście, kiedy mówię zachodnie języki, mam na myśli głównych przedstawicieli tego regionu, a są to francuski, angielski, niemiecki i tak dalej. Główne języki, które teraz definiują obecną Europę Zachodnią. Jeśli to wszystko brzmi intrygująco, to książka jest już dostępna na platformie Amazon. Dziękuję, pozdrawiam, au revoir.